Cześć kochani, już wiecie, gdzie jesteśmy? Tak, jesteśmy w Bistro Ślimaka i idę na hamburgera i oczywiście też chcę poznać pana Ślimaka. A co, Krecik, pan Ślimak to może być coś niesamowitego, prawda? No właśnie. No to idziemy?
Dobrze, tam są ludzie w środku. Chciałbym, żebyś tak troszeczkę ciszej mówił.
Dobrze, dzięki, oczywiście.
No. Bo ślimaki tam wpierniczają. Proszę bardzo. Do przodu. Nie no, chodźcie tam do środka.
A na zewnątrz to stoliki? Ja dobrze, ja wezmę sobie zamówię ślimaka, a wam wezmę wodę, to ja wezmę piwko, tak?
Chodźcie.
Chodźcie, chodźcie. To idę dalej.
Siadamy tam na środku.
To mamy też tak? To idziemy na zewnątrz?
Na środku siadamy. Do przodu. I siadamy na środku. Siadajcie.
Będzie ładnie.
Na zewnątrz czy tutaj?
Na zewnątrz.
Na zewnątrz jednak, dobra, nie ma problemu.
Dobrze. Mogę pani
Słucham?
No.
Już podchodzi.
Dziękuję.
Proszę, tutaj mam kartę.
Filmujesz?
Państwo pierwszy raz u ślimaka?
Filmujesz?
Tak.
Tak, to pierwszy raz.
Mhm.
Ja bym chciał, bo tylko ja mam chęć oczywiście skosztować u was.
O.
Ja na ślimaki
Ja mam prośbę, macie dzisiaj też hamburgery?
Tak, tak, jasne.
No właśnie, to bym chciał spróbować przede wszystkim, tak?
Mhm, nie ma problemu.
To jest coś innego, jak zobaczyłem na Facebooku, mówię, Boże, co oni wymyślają, nie?
No, mamy również pierogi ze ślimakiem też i makaron ze ślimakiem.
Tak? Ja bym sobie tylko hamburgera.
Hamburgera, dobra. Ja tylko przyniosę kartę i za chwilkę podejdę.
Mhm. Dobrze, dziękuję.
Dobrze.
Mhm. No, filmujesz?
A to próbujcie.
Dobrze. Mówię, chciałem pana poznać, bo przecież pan to bardziej znany się w całej Polsce. Nie wiem, czy pan wie o tym.
Tak mówią. <laughs>
Tak mówią, dlatego często publikuję te właśnie filmiki wasze i
Szkoda, że właściciel nie doceniany.
ja usłyszałem właśnie, że robicie coś takiego właśnie jak między innymi te hamburgery.
<laughs>
Mówię, kurczę, mówię,
Widziałem pana komentarze, dziękuję uprzejmie.
proszę bardzo.
A pan bloga prowadzi?
No bloga prowadzę właśnie dlatego, że dzisiaj nagrywam filmik, bo prowadzę kanał swój, nie?
Kanał.
Na YouTubie, więc na pewno mnie na kanale będzie. Na moim profilu na Facebooku będzie filmik, opublikuję i mogę panu pisać prywatnie.
Dobrze, bardzo proszę, ja to puszczę dalej.
Tak?
To może nie musi pan prywatnie, niech pan przekieruje do mnie, nawet na bistro, czy znaleźć mnie tam na Facebooku Grzegorz Skalmowski i ja pana puszczę dalej.
No.
Będzie dla pana podbicie wtedy.
Dobrze. Dobrze. Ty filmujesz?
Na pamiątkę.
No.
Tylko bo to na nóżce.
No, chcesz coś powiedzieć?
Moi drodzy, właśnie będę teraz próbował te ślimaki po burgundzku.
Tak.
Tak to się nazywa. Teraz to jest tutaj, co jest?
Po burgundzku, ślimaki.
Co tu jest tu? Chlebek, tak?
Tak, czosnkowy.
Bułeczka.
Bułeczka tu ze ślimaczkami, a tutaj
Próbujesz, my patrzymy na twoją minę.
Dobra. Ja tylko szukam jakiegoś widelczyka, tak? Czy...
Nie ma widelczyka, to jest to, że po prostu bierzesz.
One mają wykałacz.
Tak.
O, tak, się wypal go.
Damian, Damian.
poczekaj chwileczkę, poczekaj.
Weź w rękę.
Co?
Powoli.
W rękę weźmiesz ślimaczka, który jest nabity na
Tak. Tak.
Wykołaczka.
wykałaczką. Weź sobie ślimaka do ręki.
Tak. No właśnie. To i co?
Tak.
<gasps> Takim czymś
Bułeczka czosnkowa.
Tak, tak.
jest?
To jest w normalnym ślimaczkiem. Musisz wyjąć teraz mięso, czyli ślimaka musisz w środku wyjąć i położyć sobie na bułkę czosnkową.
Na bułeczkę.
Jest nabity.
Aha, to z tego.
No, wyciągnij.
O tak.
O. I połóż.
No kurczę, patrzcie, ale numer.
I już. I już.
No i ślimaczka masz.
Ja już bez skorupki kiedyś tu odkłada się tak na boku, tak?
Połóż.
No,
No i masz ślimaczka.
o, masz ślimaczka.
I bułką czosnkową zagryzasz.
Zagryź bułeczką.
No, rewelacja.
No.
Na pewno, na pewno.
Bardzo dobre. Czosnek naturalny.
No, słuchajcie, dlaczego zły, prawda?
No tak.
No, o.
I co chcesz nam powiedzieć?
Rewelacja.
Rewelacja, naprawdę.
<laughs>
Mi smakuje. No.
Czyli ślimaki. Rewelacja.
Te naprawdę gorąco polecam.
Tak.
I niedługo będę w
No.
Ja czekam.
Warszawie, w Gdańsku, kochani.
Piwo z Pasymcza
Teraz czekam na następne potrawy.
Sklep firmowy.
I to by było na tyle.
Nie, nie, bo już będziemy następną robili, tak? Potrawy, tak? Więc spauzuj tylko, tak?
No ale jest tego ślimaczka też.
Już filmujesz?
No i znowu dzień dobry. I znowu nowe mamy potrawy. Tu mamy
To jest
Hamburger.
hamburger ze ślimaków.
burger.
A tu masz pierogi.
A tu pierożki.
A tu są pierogi
To co, zacznę od pierożka?
Weź.
Tylko może widelczyka wezmę, nie? Czy jest to widelczyk?
ze ślimaków.
Tu jest.
Poproszę.
Proszę bardzo.
Co tu jest tu?
Pomidorek chyba, albo papryczka, papryczka.
A tu weź o.
Ale chili. Ostro mega, nie?
Właśnie do pierogów może być.
Chyba celowo, chyba. Wow.
Rewelacja.
I co?
Bardzo delikatne jest ciasto.
Finezyjne rozpływające się w ustach, tak jakby było z koperkiem albo koperek chyba w środku jest.
I bardzo dużo warzywek jest. Sałaty warzywek.
I tak naprawdę ja tu prawie ślimaczka nie czuję, to jest taka nutka ślimaczka, szczerze mówiąc, więc nawet jeżeli ktoś, kto nie
Oj tak.
Słuchaj, a tutaj
lubi, to naprawdę byłby zachwycony, bo to jest takie...
A to taki sosik do tego jeszcze jest chyba z grzybków może, ze ślimaczków.
no,
Także, a zaraz spróbuję hamburgera.
no. No.
To są grzybki.
Nie wiem, może być grzybka, wygląda.
O, Damian, Damian, masz.
Tak? Co tu jest? Co?
Otwórz buzię.
O, ja już tobie, no, masz,
Dziękuję. Co?
Do dekoracji ślimaczek.
otwórz usta.
Oj.
Ja.
O, masz.
O, jedz. Macie tu.
Dziękuję. Dobrze. Dobrze. Ja tu jeszcze sobie dokończę jednego ślimaczka tu w tej skorupce. No po prostu pyszota z makaronikiem sobie zrobić.
Bardzo dobre.
Nie no, ludzie. Ja polecam. Ja się bałem, że bałem się, że nie będę chciał tych ślimaków, tak? Mówię, przyjdę dla reklamy, ale zobaczę, że jestem dzielny, ale one są po prostu... Więc to spróbuję tego, tak?
Naprawdę, słuchajcie, pyszne są te pierogi.
Damian, a tu masz.
Jeszcze filmujemy?
Ale sałatę.
Tak.
Czekajcie, Kamilka, gdzie?
Damian, Damian.
Pokaż.
Tu jest sałatka, jest taka delikatna.
Babuniu, babciu, za chwilkę, babuniu, spróbuj, babciu.
Aha. Nie, a nie, słuchajcie, idź.
Ale wiesz co, babuniu, tylko spróbuj, babciu, posłuchaj mnie.
Tak. A Jezus, a nie, nie.
Różek, różek, tylko chociaż spróbuj tego.
Ciasta.
Ciasta, różek, nie środku, różek ciasta. Zobacz, jakie jest finezyjne.
No na pewno
Zobacz.
Po co to mówię, że to jest ze ślimakami?
widać, że
Trzeba było powiedzieć, że to jest z mięsem. Boże, kurde, kupić. Widzisz, nie umiesz zachęcić człowieka.
Dobra, nieważne, dobra. Nie jest taki jestem rodzinie specyficzny.
To jest na takiej zasadzie, jak babcia robi na przykład
Dobra, nie szkodzi. Cicho. Dobra, ja próbuję, nieważne. Ja próbuję.
dziczyznę, tak?
No właśnie.
I mówią, co ty, jakie pyszne to jest, prawda?
Tak. No.
A potem jak się dowiedzą, z czego to jest, to co robią?
no, wraca.
No, zwraca.
Ale dobrze, już nie mówimy o tym.
Ale my tak